Witam, witam i o zdrowie pytam. W dzisiejszym odcinku robię moje własne customowe figurki z Lego Ninjago. Więc zacznijmy. Zaczynajmy od nóżek Lloyda z Dragon's Racing drugiego sezonu oraz Zane'a. No i głów. Główkę Lloyda oraz jego włosów. Pierwsza minifigurka jest odblokowana. Teraz czas na Kaja lekkiego uciekiniera. Mam na dzisiaj dwóch Kajów do przygotowania, więc będzie fajnie. Zaczynamy od takich nóżek oraz takiego torsu. Teraz jeszcze szybko wyciągnąć katany. Dobra. Nakładam na ramienniki i wkładam dwie katany. Następnie podczepiam Chwilka. Następnie podczepiam jego główkę odwróconą na tą stronę, a na to nakładam tą czapkę. I kolejny jest zrobiony. Teraz czas na kolejnego Kaja. Ale ten akurat będzie lepszy. Hmm, to, to. Zaczynamy od takich nóżek i turniejowego torsu. Następnie na to nakładam... Oj! Najpierw na to nakładam taki element. Taką główkę. To początkowo to on miał mieć, to on miał mieć dwie katany, ale końcowo zdecydowałem się na jedną taktyczną broń. Kolejna minifigurka gotowa. Teraz czas na Cola. Cole, który dołączył wcześniej do kamiennej armii. Jakiej kamiennej armii? Przepraszam, do kryształowej armii. Potrzebujemy takich nóżek. Takiego torsu z wymienionymi rękami. Bandany Kaja. Dwóch katan. Cyk. I jeszcze później się pojawi kolejny film z dzisiaj, więc... I jeszcze dodatkowo wrzuciłem nowego shortsa. Takiej główki z Dragon's Racing. I teraz czas na tą, te oto piękne włosy. Kolejna minifigurka gotowa. I teraz czas na Zane'a, z którym mam największy problem, bo użyłem chyba najwięcej elementów od jednej figurki. Zaczynamy od, od nóżek Cola z piątego sezonu. Takiego elementu od chyba Darth Vadera. Takiego elementu z Lego Chimy. Elementu główki Zane'a.
Oraz jeszcze czegoś takiego. Teraz jeszcze dodałem mu sztylet. I kolejna minifigurka zrobiona. Teraz czas na wzmocnionego Zane'a. Tak jest dwóch Zane'ów. Takie coś pożyczyłem oczywiście od tej samej figurki. To jest po prostu ten sam strój, ale na odwrót. Teraz tą główkę, ale na odwrót. Oraz takie coś. I kolejna minifigurka gotowa. W ogóle to tego kola mam tak, taki słaby ten element, że on się ledwo co trzyma. Ale dobra, przejdźmy do mojej ulubionej postaci, do której chyba użyłem najwięcej elementów. Oj, główka mi poleciała zbyt daleko. I chyba jeszcze dodatkowo brońki rozłożę. Tak będzie fajniej. To dobra, zaczynamy od takich nóżek oraz torsu Cindera, na którego nakładam czarną pelerynkę. Nałóż się. To jest problematyczne na takich dwóch, ale ja wolę bardziej na jedną niż na dwa. Teraz nakładam na to naramienniki. I wiem, że to jest lekko trochę nielegalna technika, ale kogo to obchodzi. Główkę Jordany. A na to nakładam element kaptura. Czas na brońki, więc daję jej kijek, ale to nie będzie normalny kij. Tylko że jeszcze dodaję taki element z Lego Chimy. Pokazuję wam pod światło nawet, że to jest Lego. Podczepiam to tu. Jest fajnie, ale jeszcze przyda się taki klocek. Po co? Żeby dodać takie rzeczy. A oto moje customowe figurki. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobają od jeden do dziesięciu, a ja się z wami żegnam. Do widzenia.